I siebie sam, to w sumie tylko ja. To raczej pewne, szybko nie dosięgnę Twoich gwiazd. Czuję się lepiej sam i się uśmiechnę. Jak ciebie zobaczę na tapecie, czy gdzie będziesz tam? Czy jestem fejmem? Ja nawet nie chcę tych zdania, Ja nawet nie chcę, by ktokolwiek mnie naprawdę znał. Zmieniłem twój świat, uratowałem ja. Rozczarowany tylko jestem, a chcę poczuć czar. Słyszę fale brawa, w głowie przyjrzę, mam. Czuję tak stały, a W sobie nosę tylko tony z góry i lodem skały. Jednocześnie tony, jej żyję, sięgam na. Warte moje dłonie, gdy Ci gorzej Na koniec dnia zostaniesz tylko z moim słowem Ile warte moje dłonie, gdy Ci gorzej Na koniec dnia jedno pytanie zadam To, jest człowieka, boże.